A witam, witam, ho, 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 święta i po świętach, kochane, święta czy nie święta, o siebie trzeba dbać. Tą maseczkę już żeście u mnie widzieli z Bilendy, tą co teraz kupiłam, to jest diamentowa. Tutaj mam z aloesem. Kochane, polecam te maseczki. A dlaczego? Szybko się nakładają, fajnie z twarzą robią, gdy wysychają, robi się, że tak powiem, inaczej ustawię, robi się bardzo fajna taka powłoczka, o, że to samo będzie schodzić. Konsystencja, kochani, ja zawsze robię w miseczce z dodatkiem wody. Ja uważam, że takie maseczki godne polecenia. Bilenda trafiła naprawdę w, jakby to powiedzieć, we wszystko. Twarz jest gładziutka. Jednak święta, jesteśmy zmęczeni, wcześniej musieliśmy gotować, nie gotować. Powiem Wam tak, obydwie jestem, podkładam się swoim nazwiskiem. Przede wszystkim tak, ta pierwsza aloesowa maska algowa do twarzy. Ja jestem, od razu mówię, alergikiem. O, jak wysycha, będziemy składać ją tak osobno. Druga maseczka to jest diamentowa. Tutaj jest maska algowa do twarzy. Te wszystkie są. Tylko że ta robi, wygładza, liftinguje. Tą będę próbować jutro. Kochani, gorąco Was zapraszam, jeżeli widzicie gdzieś u siebie te maseczki, a kobiety lubią sobie, że tak powiem, na twarz dogodzić. Popatrzcie, jak to fajnie później będzie schodzić, jak to wysycha. Nie ma jakiegoś większego problemu. Schodzi płatami. I wtedy wiemy, że ona już gotowa do tego, żeby ją ściągnąć, bo ona sama będzie schodzić. Powiem Wam, że każdy moment do dbania o twarz jest ważny. Tak jest moje zdanie. Także więc, kochane, taka jest moja rutyna poświąteczna. W sumie jeszcze mamy drugi dzień świąt, ale uważam, że każda chwila jest ważna na to, żebyśmy mogli poświęcić dla siebie, dla swojej urody, dla swojego, że tak powiem, szczęścia. Kochane, jeszcze wesołych świąt i pamiętajmy, dbajmy o siebie, dbajmy o swoje. Przede wszystkim tutaj pięknie też wygłada dekolt. Jeżeli panie macie tutaj większe zmarszczki, to normalne rzeczy na szyi. Możecie wszędzie rozłożyć. Ja sobie raz w tygodniu robię taką maskę i powiem Wam, lubię ją, bo jest szybka, zwięzła, a rezultat jest niesamowity. Także więc pozdrawiam moje słoneczka. Bilenda maseczka. To jest aloesowa, ta algowa. Druga jest, kochani, Bilenda Diament na lifting. Jest pełno tych maseczek. Cena jest adekwatna, czyli jest dobra do portfela, tym bardziej teraz, a potrafi czynić cuda. Pozdrawiam!